Ale jak Państwo widzicie, trwają też prace realizowane przez Wody Polskie. Tutaj dzięki zabezpieczeniu dodatkowych 40 milionów złotych dla Wód Polskich proces oczyszczania, czyszczenia koryta rzeki, udrażniania, wyciągania tych starych drzew, które zostały naniesione na wodę i różnego rodzaju nieczystości także postępuje. Tak przed chwilą z panem burmistrzem rozmawialiśmy, że mimo że cały czas jeszcze wiele jest do zrobienia, to widzimy wielki postęp przez te 6 tygodni, od kiedy pierwszy raz się widzieliśmy z panem burmistrzem, a tak jak mówię, to dopiero początek. Oczywiście to, co w tym tygodniu najważniejsze, będzie o tym mówiła pani wojewoda, to proces, przyspieszenie procesu wypłaty zasiłków. Widać nową energię, widać dynamikę, którą przyniosła pani wojewoda. Konkretne liczby będziemy podawać, zwłaszcza że ta nowa ustawa, która obowiązuje od wtorku, nakłada bardzo konkretne terminy na samorządy, ale na nas wszystkich, bo ja zawsze będę podkreślał, że w ramach tego procesu musimy być wszyscy razem. Tu nie ma samorządu, rządu, tu nie ma strony samorządowej czy rządowej. W tym procesie musimy współdziałać wszyscy. Tym niemniej ja bardzo chciałem Państwu, bo składałem publicznie deklarację, że w Głuchołazach, jak byłem tam 2 dni temu, w ciągu 3 dni 500 zasiłków, tych do 50 tysięcy, zgodnie z deklaracjami burmistrza, trafi do mieszkańców. No i już jesteśmy na półmetku, czyli do jutra te 500 zostanie na pewno zrealizowanych. Dziś pan burmistrz powiedział mi, że 250 rodzin już dostało te zasiłki, a warto podkreślić, że są takie gminy, które zdecydowały się, że w ogóle nie będą wypłacać zasiłków do 50 tysięcy, tylko od razu zrealizują wypłaty tych docelowych zasiłków do 200 tysięcy złotych. Ja bardzo dziękuję pani wojewodzie. Ja wiem, że to jest trudny czas, pierwsze 3 dni w urzędzie, ale widać naprawdę nową energię, widać nową dynamikę. To szalenie istotne, aby te pieniądze trafiły do ludzi jak najszybciej, jak najsprawniej, a potem będziemy realizować kolejne inwestycje, które mają odbudowywać tą uszkodzoną infrastrukturę. Będziemy także za chwilę w Lądku. W Lądku będziemy rozmawiać też o docelowej oczyszczalni ścieków. To większy projekt na pewnie grube miliony złotych, też będzie dofinansowany ze środków rządowych bądź europejskich, bo to finansowanie cały czas jest budowane. Tu płynnie wymieniamy źródła finansowania. I dzisiaj także spotykamy się z przedsiębiorcami. To inicjatywa pani marszałek Moniki Wielichowskiej, która jest tutaj z nami, która już kilka takich spotkań odbyła, już kilka rozwiązań wypracowała z przedsiębiorcami, które znalazły się chociażby w tej ostatniej ustawie powodziowej, no bo warto powiedzieć, że ta ostatnia ustawa powodziowa dla przedsiębiorców wprowadziła możliwość Nie tylko wakacji od opłat ZUS-owskich, ale umorzenia ZUS-u na okres tych 5 miesięcy od września do końca roku.
Szanowni Państwo, w ubiegłym tygodniu specjalna komisja powodziowa zajmowała się nowelizacją ustawy. Aktywnie w pracach komisji uczestniczyli przedstawiciele przedsiębiorców ze Stronia Śląskiego, z Lądka i z Kłodzka. Mogli zabrać głos, zgłosili swoje postulaty. Tak samo jak swoje postulaty zgłaszali w tym tygodniu specjalnej, nadzwyczajnej posiedzeniu sesji w starostwie powiatowym. Dzisiaj tą rozmowę i dialog będziemy kontynuować, by szukać być może kolejnych rozwiązań, które pomogą przedsiębiorcom stanąć na nogi i rozpocząć swoje działalności. Przypomnę, że takie dwa spotkania już się odbyły. Pierwsze w Stroniu Śląskim, drugie w Kłodzku z udziałem ministra rozwoju i technologii. I w dzisiejszym spotkaniu oprócz ministra Kierwińskiego i wiceminister Roguskiej i pani wojewody uczestniczyć będzie też wiceminister rozwoju i technologii i wspólnie będziemy w dialogu szukać być może kolejnych rozwiązań, które są oczekiwane, potrzebne i będą możliwe do zrealizowania przez stronę rządową.
Za nami rekordowy dzień wypłaty pomocy, rządowej pomocy dla powodzian na zasiłki na odbudowę. Tylko wczoraj z Urzędu Wojewódzkiego do gmin zostało skierowane ponad 127 milionów złotych, co do tej pory w porównaniu do 187, które w tych ostatnich dniach, to można powiedzieć, że mamy prawdziwy, prawdziwy rekord. Ja też tutaj chciałabym bardzo podziękować wszystkim samorządowcom, bo jak Państwo wiecie, od 2 dni, praktycznie od 48 godzin jestem cały czas tutaj na tych terenach, rozmawiam z wójtami, burmistrzami, prezydentami. Chcemy na miejscu rozwiązywać te problemy i wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom.
Szanowni Państwo, sprawa kanalizacji i oczyszczalni ścieków była priorytetową od samego początku, czyli od 15 września, kiedy została uszkodzona cała sieć i kolektor kanalizacyjny w mieście i w gminie i oczywiście uszkodzona kanalizacja. Widzimy postęp, rozpoczęliśmy prace budowlane przy ulicy Nadbrzeżnej, gdzie spinamy ten główny kolektor, który łapie nam wszystkie ścieki, które schodzą i z Doliny Białej Lądeckiej, i z terenu masywu Śnieżnika. Ta praca potrwa jeszcze półtora miesiąca, ale jest oczywiście zielone światło, abyśmy jak najszybciej te ścieki przerzucili tutaj do wyremontowanej już częściowo oczyszczalni, żeby mogły one być oczyszczane i wypuszczane do rzeki, bo cały czas, jak Państwo wiecie, ten spływ awaryjny jest do rzeki i chcemy ten proces zakończyć i naprawić ten kolektor, który dla gminy Stronie Śląskiej i dla miasta jest bardzo ważny i priorytetowy, tak jak mówiłem na wstępie.
Była mowa o zasiłkach. Szanowni Państwo, otrzymaliśmy środki finansowe na wypłatę tych zaliczek do 50 tysięcy złotych. Te zaliczki zostaną wypłacane do jutra, więc wszyscy otrzymają zaliczki, o które wnioskowaliśmy, więc dalej będziemy procedować kwestie związane z wypłatą pomocy tej celowanej na odbudowę. Oczywiście zasiłki do 200, do 100 tysięcy. Wszystko powinno już być na bieżąco wypłacane dla naszych powodzian. Myślę, że będziemy dalej współdziałać, żeby usuwać te nasze skutki powodziowe. Widać postęp, idziemy cały czas do przodu.